Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku Finansowiska. Dziś porozmawiamy o jednym z najbardziej ponadczasowych tematów w świecie finansów, a jednocześnie o jednym z najbardziej gorących ostatnich miesięcy – o złocie. Zdecydowałam się na ten odcinek właśnie teraz, bo ostatnio natrafiłam na kilka, powiedzmy to wprost, bardzo stronniczych i sponsorowanych materiałów, takich, które raczej sprzedają emocje niż wiedzę. A że nie podoba mi się, kiedy coś takiego podsyca FOMO, postanowiłam, że dziś na spokojnie opowiem, czy złoto rzeczywiście chroni przed inflacją, jaką rolę może pełnić w nowoczesnym portfelu i czy jego zakup ma dziś sens. Czy może to tylko błyszcząca pułapka w czasie, kiedy złoto bije kolejne rekordy? Pokażę Ci konkretne sposoby inwestowania. Od fizycznych sztabek i monet przez E T F-y, aż po mniej oczywiste opcje. I oczywiście powiem, gdzie najłatwiej popełnić błędy, no i jak ich uniknąć. Więc jeśli zastanawiasz się, czy warto kupić złoto, kiedy i w jakiej formie, ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Mam na imię Wiola, z wykształcenia jestem inżynierem, ale moją pasją są finanse osobiste. Nie jestem zawodową finansistką, ale tak jak Ty chcę po prostu dobrze zarządzać swoimi pieniędzmi. Wierzę, że nie trzeba mieć dyplomu z ekonomii, aby ogarniać finanse. Chcę pomóc Ci przejść od chaosu i przytłoczenia do spokoju, jasnego planu i świadomych decyzji. Bez stresu, bez życia wykresami. I tak, żeby zostało Ci jeszcze miejsce i czas na cieszenie się życiem. Zaczynając od podstaw, złoto od wieków nazywane jest bezpieczną przystanią. I to nie bez powodu. W czasach kryzysów, inflacji czy globalnej niepewności inwestorzy sięgają po nie, traktując jako ochronę kapitału. Choć złoto nie wypłaca odsetek ani dywidend, to w dłuższym terminie potrafi utrzymać siłę nabywczą pieniądza. Ale czy naprawdę chroni przed inflacją? Historyczne dane mówią tak, w długim terminie. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku złoto dawało średnioroczny zwrot na poziomie ponad ośmiu procent w dolarach. Brzmi dobrze, prawda? Ale to nie oznacza, że złoto zawsze daje zysk. Bywały naprawdę długie okresy, gdy nie tylko nie pokonywało inflacji, ale nawet nominalnie traciło na wartości. Na przykład ktoś, kto kupił złoto w styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, pozostawał na minusie aż do dwa tysiące siódmego. To prawie dwadzieścia osiem lat. Podobnie między dwa tysiące jedenastym a dwa tysiące dwudziestym rokiem. Przez dziewięć lat złoto właściwie stało w miejscu. Dlatego każdy inwestor powinien wiedzieć, że złoto to aktywo bardzo zmienne i żeby zarobić, czasem trzeba mieć naprawdę dużo cierpliwości. No dobrze, no ale ile złota w portfelu należy mieć?
Nie ma jednej idealnej odpowiedzi, ale ogólna zasada mówi, że inwestorzy ofensywni między dwa a pięć procent, natomiast inwestorzy szukający stabilizacji między dziesięć a piętnaście procent. Złoto to element strategii długoterminowej, nie narzędzie do szybkiego zysku, a raczej polisa na trudne czasy. A jak inwestować w złoto? Mamy do wyboru. Po pierwsze, złoto fizyczne. Monety i sztabki. Daje poczucie bezpieczeństwa, ale wiąże się ta forma inwestycji z kosztami przechowywania, ryzykiem kradzieży i marżami dealerów. Po drugie, E T F-y i certyfikaty, tak zwane papierowe złoto. Tu nie masz metalu w ręku, ale śledzisz jego cenę. Zaletą jest większa płynność i niższe koszty transakcyjne. Warto jednak sprawdzić, czy E T F faktycznie posiada fizyczne złoto, czy tylko odwzorowuje jego cenę. Oraz akcje spółek wydobywczych, czyli inwestowanie w firmy zajmujące się wydobywaniem złota. Zyski w tym przypadku mogą być wyższe, ale ryzyko też rośnie. Jest ono związane na przykład z zarządzaniem spółką czy sytuacją polityczną w danym kraju. A jak kupować złoto w praktyce? Jeśli zdecydujesz, że chcesz mieć złoto w swoim portfelu, podejdź do tematu strategicznie i na chłodno. Po pierwsze, określ budżet. Ile procent Twojego kapitału chcesz przeznaczyć na złoto? Po drugie, wybierz formę inwestycji. Fizyczne złoto jako zabezpieczenie na czasy kryzysu i inwestycja długoterminowa, czy raczej to papierowe. Po trzecie, sprawdź wiarygodnych dostawców. Renomowani dealerzy, sprawdzone mennice. Po czwarte, bezpiecznie przechowuj. Mamy do wyboru sejf domowy, skrytka bankowa, skarbiec zewnętrzny. Po piąte, kupuj stopniowo. Rozłożenie zakupów w czasie zmniejsza ryzyko złego momentu cenowego. I po szóste, miej plan wyjścia, czyli w jakich okolicznościach sprzedajesz. Krótka przerwa. Jeśli ten odcinek Ci się podoba, zostaw ocenę, łapkę w górę, serduszko, co tam masz. To naprawdę pomaga mi dotrzeć do nowych osób. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij subskrybuj. Dzięki. Lecimy dalej. Trochę z naszego podwórka. Kupując złoto inwestycyjne w Polsce, nie płacisz V A T u i to duża zaleta. A co z podatkiem Belki? Jeśli sprzedajesz złoto po sześciu miesiącach od końca miesiąca zakupu i sprzedaż jest prywatna, nie płacisz podatku. Wcześniej niestety tak. Dlatego przechowuj dokumenty zakupu i sprzedaży. Zawsze.
No dobrze, no to na sam koniec sprawdzimy, czego unikać. Po pierwsze, kupowania pod wpływem emocji, zwłaszcza teraz, gdy cena bije kolejne rekordy, a coraz więcej osób, które nigdy wcześniej się nim nie interesowały, nagle pyta: ile złota powinienem mieć w portfelu? Gdzie najlepiej kupić? To klasyczny przykład efektu FOMO, czyli lęku przed tym, że coś mnie ominie. Po drugie, brak dywersyfikacji, czyli wrzucenie wszystkiego w złoto. Po trzecie, brak zabezpieczeń przy przechowywaniu fizycznego złota. Po czwarte, pomijanie kosztów transakcyjnych. Po piąte, brak planu wyjścia. To powinno być jasno zdefiniowane w Twojej strategii inwestycyjnej. Podsumowując, złoto może być wartościowym elementem portfela, ale nie powinno być jego fundamentem. Dobrze sprawdza się jako stabilizator, zwłaszcza w trudnych czasach. Kluczem jest jednak zdrowy rozsądek, odpowiednie proporcje i długoterminowe podejście. I pamiętaj o FOMO. To emocja, która potrafi nas bardzo skutecznie przekonać, że jeśli nie kupię teraz, to przegapię okazję. Ale w inwestowaniu to zwykle oznacza, że kupujemy wtedy, gdy inni już kupili. Więc zanim klikniesz kup, zapytaj siebie, czy robię to z przekonania i zgodnie z moim planem, czy tylko dlatego, że wszyscy wokół o tym mówią? Złoto ma swoje miejsce w portfelu, ale tylko wtedy, gdy jest częścią Twojej strategii, a nie wynikiem emocji. Jeśli ten odcinek pomógł Ci spojrzeć na złoto z dystansem, zostaw łapkę, subskrybuj albo prześlij ten odcinek komuś, kto właśnie zastanawia się nad swoim pierwszym zakupem. Masz pytanie albo doświadczenie z inwestowania w złoto? Daj znać w komentarzu. Do usłyszenia. Trzymaj się i inwestuj mądrze.